Siema widzowie. Dużo jest osób na tym serwerze. Dobra, Prisoner. Ta gra jest podpisana jako Roblox Jailbreak z 2018. Czyli no już kurde dobre 6 lat temu. Tylko bo nie ma tego, nie? Nie ma tego przeskakiwania. Pączek, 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 pączek. Tu nie ma pączka, okej. To akurat trochę na minus. Więzienie, więzienie, jest! Jezu, stare więzienie, tylko czemu to jest trawa? Ale stare więzienie w Robloxie, Jezu, jakie to było piękne. Ej, tak mi szkoda, że usunęli to stare więzienie. W sensie... Donata jej ukradłem. Nie ogarnia, kompletnie. Chcę jeszcze raz do niej podejść. Ej! Sorry. No trudno, uwięziła mnie. Dobra, zmieniamy strony. Jestem policjantem w tym więzieniu. I zrobię tak. Na lewo od wejścia jest klatka na wprost. Mogę do niej wejść? Czemu tu nie można wchodzić do klatek? Ej. Dobra, dobra, będziemy policjantem chwilowo. Chcę sobie przejrzeć te wszystkie klatki. <laughs> Gin, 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 gin. Niuri. Dobra. Kurde, no to faktycznie jest stary, stary CS. Kurde, CS. Czemu mamy CS? Ty, a na tym się przypadkiem dało biegać chyba, nie? Czekaj. Nie. Na tym, bo to jest bieżne. Dobra, to się da dalej. W nowych już się chyba nie da. <clears throat> Dobra. Breakfast. Ty, a czemu ja tego nie mogę zamknąć? Czemu to wszystko jest otwarte? Nie, sam psuję, sam psuję, sam psuję. Jezu, ale pamiętam jak się w to grało. I tu były te wszystkie rzeczy. Ej, weźmy sobie mundur. Lornetki nawet były. Jezu, teraz już nie ma lornetek. Jezu. Ale to było. O nie, wyskoczyłem, chciałem helikopter. Mogę cię zabić i się zrespawnujesz. O, no i git. Pomogliśmy. No dobra, zrobiliśmy dobry uczynek jako policjant. Po pierwsze złapaliśmy więźnia, a po drugie pomogliśmy mu dalej żyć w tym więzieniu. Ej kurde, jaka nostalgia, Jezu. Ej. Jezu, to stare wenty, tu nic nie było, Jezu, jak ja się cieszę, że tu nic nie było. Tam było pusto, nie? Kurde, wypadłem z tego. Dobra, ale ja chcę auto, nie chcę helikoptera. Chcę, żeby było lepiej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No nie, widzę mapę, widzę ten.
Kurde no. Ej. Halo. O, jestem. Dobra, i upload. Szybko, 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 szybko. Reload, reload, reload. S. S. S, dobra. Albo nie, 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 nie. Niech tu stoją. <laughs> Jakie cierpienia, co jest? Ej, oni tu teraz będą stać? <laughs> Oni tu teraz będą stać? I nie wrócą. O nie, zabiłem go. <laughs> Dobra. Ale tamta już się nie odrodzi. Sama, sama wyszła. <laughs> Ej, to było takie zbagowane, jak się cieszę. Nie, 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 ja jadę se autkiem. Ja se jadę autkiem, chcę tu obadać cały teren, Jezu. Ale dawno nie <laughs> grałem w tego Robloxa. Kurde. Ale tęsknię za tym starym, no dobra. Teraz jailbreak jest zajebisty, ale kiedyś był taki dorąbany. No, może jestem boomerem i może i narzekam na rzeczy, że teraz się rzeczy zmieniają. Znaczy i tak uważam, że jailbreak jest bardzo fajną grą. Bardzo fajną grą. Ty, bo nie zmieniłem skinka. Aha, bo ja tu nie mam żadnych skinów. No tak, ja nie mam żadnych skinów, <laughs> dlatego, bo to nie jest moje konto. W sensie to jest moje konto, ale ja miałem w oryginalnym jailbreaku skiny. No tak. Jezu, stare sejfy, stare sejfy. Jezu, Jezu. Okej, gotówkę można było ten... Dobra, to nie, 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 nie. Jezu, stare miasto, stary jubiler. Ej, ej, ej. Kurde, ale za tym tęsknię, serio. W sensie to było takie zajebiste. Dobra, Mati se tam lata. Yo, ej, tak za tym tęsknię, nie? Tak się fajnie grało w to kiedyś. Jeszcze nawet tego nie było tam, muzeum nie było. Ej, jadę tam na górę. Chcę zobaczyć, chcę to zobaczyć, nie? Chcę zobaczyć stare muzeum. W sensie jak nic tam jeszcze nie było, nie? Nie, jest tam muzeum? Co? <laughs> Co jest grane? I Mati. Ale nie było tam takiego wjazdu. Okej, czyli tu nie było tego skrótu, trzeba było naokoło jechać. Dobra, to cofam się. No i co do mnie strzelasz? Co ty robisz? <laughs> Uciekam, uciekam od niego. On jest taki szalony. Jeszcze brakuje tu Pawła, nie? Żeby tu wbił. Tam czasami sobie na Discordzie gramy. Znaczy czasami. Ostatnio to z miesiąc temu to graliśmy codziennie przez pół roku, <laughs> więc... No tak, w CS-a. Prawie codziennie, okej. Ale <clears throat> było mocno. Ej, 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 jakiś chłop tam jest. A nie, to jest policjant, git. Dobra, jest baza przestępców, jest baza przestępców. Tam nic dalej nie ma. O kurde, co? Ej, tu nic nie było? Dobra, tu jest tunel, to pamiętam. Ale tu nic nie było. Jezu, ale to jest... Ale to jest stary widok. Naprawdę. Że tu nic nie ma. Ale dziwnie. <laughs> <laughs> Mogę mu z lornetki się poprzyglądać. Ej, ta lornetka jest taka zepsuta. <laughs> Dobra, nawet nic tu nie będę pisał. Dobra, Mati robi wojny gangów, super. Znaczy ja jestem policjantem, więc w sumie jestem w służbie. Kurde, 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 kurde. No i chyba ginę. O ile w CS jestem od niego lepszy, tak tutaj. Fuck. No, smutna buźka. O, a 200 w ogóle dolców. Dobra, lecimy helikopterem? Lecimy helikopterem. Czemu to wszystkie drzwi są otwarte? Może dlatego, że po prostu karty nie było, ale... Szybko, szybko, reloaduj. Może wtedy się jeszcze nie dało, nieważne. Dobra, lecimy pozwiedzać, lecimy pozwiedzać. Stary jailbreak, Jezu. Wyżej się nie da? Ale kamery dalej nie mogę dać, trochę weird. Dobra, tutaj była jakaś stacja, teraz tego nie ma chyba. No, chyba tego nie ma teraz. Teraz jest tutaj. Dobra, co tu jest? Tu jest jakaś... Tu jest jakiś wodo... Ty, co? What the hell? No okej, jest koń. Dalej się nie da przejść, bo nie ma tam nic. Radio? A. Dobra. Jest, co tu jest? Jest wejście do jubilera. Ale widzę, że tu nie wszystko działa. Coś na przykład jubiler nie działa, nie da się tam wejść. Jest zamknięty. Czyli to jest taki jailbreak niby działający, ale nie do końca. W sensie, kurde, niby działa, ale nie działa. <laughs> Nie, wiecie, o co mi chodzi. Na przykład tutaj. Dobra, jeszcze chcę iść do tego miasteczka obok. Yard time. Żadny yard time. Lecimy. Kom. Żadne kom, nigdzie nie idę. O Jezu. Znaczy był drift? Ty co? No okej, jestem policjantem, muszę swoje obowiązki robić, ale... Ej, dalej mam 200, okej, czyli nie opłaca mi się ich nawet aresztować, bo... A ta piłka też. Nie opłaca mi się ich nawet aresztować, bo nie dostaję za to kasy. Czyli to jest po prostu mapa... Czy to jest po prostu mapa z jailbreaka, ale to nie jest zwykły jailbreak, bo jedyne co tu się da robić, to zabijać i zbierać przedmioty. Nie da się okradać, nie da się... Wszystko jest otwarte. Ty, kurde. Okej, to pamiętam, jak było takie małe, bardzo to lubiłem. Natomiast, no okej, Donat. Donat był tutaj, nie było tutaj. Czy były te wszystkie trzy takie typowe sklepy plus ten. Okej, to było w sumie nawet lepsze niż jak tu jest Donat. Nawet nie zauważyłem, kiedy to się zmieniło. O, można wejść do tych domków. O, yo, fajnie, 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 fajnie. No ale tu nic nie ma, nie? Tu nic nie ma, więc można po prostu wejść i tyle. Tu można było kupić jakieś domy. No, bo nieważne, lecimy.
Tam jest ten meteoryt, co ostatnio wrócił, ale nie wiem, po kija. Okej, a weźmy sobie, idźmy do bazy złoczyńców, która była wtedy lepsza. Okej, tutaj to rondo, pamiętam, to Jezu, ale pamiętam tego starego jailbreaka. Nie nagrywałem wtedy odcinków z jailbreaka, na pewno nie, ale nie wiem, czy w ogóle nagrywałem, ale... Okej, skinów też się nie da robić, wiadomo. Kurde, ale to jest nostalgia, serio. Dobra, wjeżdżamy sobie. Ej, w sumie... Okej. O ile jestem w stanie znieść, że tutaj rzeczy się zmieniają i tak, dodali piramidę na jailbreaku, dodali tą trawkę fajną, zajebistą, dodali jakieś inne fajne rzeczy, tak mimo wszystko. Po pierwsze, ciekawie jest zobaczyć wszystko to w starym wykonaniu. O, tu takie krótkie było. Tak kiedyś wulkan wyglądał? Miałem wrażenie, że trochę inaczej. Tak, bardzo mi się podoba, jak jest tutaj zrobione, bardzo mi się podoba, jak jest tutaj zrobiony, wiecie co. Że tu bardzo lubiłem, gdy nie było tego nowego miasta, które jest z tamtej strony. Jezu, tak nie lubię tego miasta, nie lubię tam iść, nie lubię tam nic robić. No idź, daj mi wyjść, co ty robisz? To nie jest stary jailbreak, że sobie można ten, no chociaż w sumie wszedłem na ich teren, no to fakt. Mati jeszcze jest? On wyszedł. On wyszedł. <laughs> Czy chyba mu się znudziło. Dobra, co tam jeszcze? Q. Need for Speed. Uuu! To były czasy, kiedy nagrywał Gilatkis i Admiros i Hadesiak. Kurde, ale pamiętam, ale się oglądało. Yo, ale się ich oglądało. Wtedy z jailbreaka, pamiętam. Ostatnio sobie odświeżałem to. Jeszcze raz sobie zobaczyłem, jak to kiedyś było. I to były te czasy, kiedy to miasto nie było tak zdupione. W sensie, teraz to nowe miasto w jailbreaku jest takie porąbane, ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, gdzie mam iść, gdzie co jest i nigdy się tego nie nauczę. A to miasto? No masz jedną łatwą ulicę, banalną do nauczenia się, tu masz kolejną i przecięcie i to jest tyle. To jest minimum dosłownie. Ale tylko tyle było potrzebne. A teraz to jest przekombinowane, nie? To wszystko jest jakieś porąbane. Naprawdę się cieszę, że kiedyś to tak wyglądało. A tu się nie da wejść. Tam jeszcze kratka, bo Jezu, chcę zobaczyć to miejsce. O kurde. Wchodzimy. Mogę ginąć od tego? Mogę ginąć. Ty, ale co jest? Nie mogę w ogóle niczego dotykać? Ty, no bo ja zaraz zginę. O nie, te światła stoją w miejscu. To ja tego nie... A. No nie wejdę na to. Poczekam, aż mi się HP odnowi. A? Dobra. Jednak <laughs> dałem radę jakimś cudem. Czyli dało się tu wejść samemu, a nie w kilka osób. Jezu! Jezu! Ej, dobra. Tu aż tak biednie było? To w tych czasach było muzeum, a jubiler wyglądał tak biednie? Nie. Nie, bez kitu. Ej, serio? Nawet nie mam moich tych nowych spodni i bluzy, ale kurde. Ej, serio? Tak wyglądał jubiler? No nie gadajcie, grałem w tych czasach, nie ma opcji. W sensie...
No i tak nie zarabia hajsu. Kurde, serio? Serio to tak wyglądało? Dobra, widzowie, mam nadzieję, że się wam spodobał. Jezu, ten jailbreak był dziwny w tamtych <laughs> czasach. Co się nie spodziewałem, że tak jubiler będzie wyglądał. Idźmy się zabić. Aha, bo lasery nie zabijają. Tie. Niby kamery działają, ale... Oba, to idźmy się zabić o laser. Mam nadzieję, że się wam spodobał. No ja się żegnam. Siemano.